Wojna o Tajwan w roku dwa tysiące trzydziestym drugim wybuchła w następstwie pojedynczego incydentu. Po ponad dekadzie rywalizacji geopolitycznej oraz przy nieustającym wsparciu niezależności Tajwanu od Chin kontynentalnych przez administrację U S A w celu demonstracji solidarności z wyspą rząd U S A zdecydował się wysłać oficjalny samolot, na którego pokładzie do Tajpej miał dotrzeć urzędujący sekretarz obrony Nicholas Meyers. Samolot był już w powietrzu, gdy chińskie samoloty patrolujące przestrzeń dolotu nad Tajwan postanowiły wymusić, by samolot zawrócił. Kiedy amerykańscy piloci odmówili, a samolot kontynuował lot do miejsca przeznaczenia na lotnisko w Tajpej, wówczas z nieznanych powodów, a przynajmniej nigdy nie wyjaśnionych, chiński pilot zdecydował się zestrzelić oficjalny amerykański samolot z urzędującym sekretarzem obrony na pokładzie. To wywołało wojnę z U S A. Po sześciu godzinach zastanawiania się i intensywnych narad w Tokio Amerykanie otrzymali pełne wsparcie wojskowe ze strony Japonii. Ale ku ich zaskoczeniu inni sojusznicy nie byli skorzy, by otwarcie stanąć po stronie Amerykanów. Szczególnie Europejczycy byli bardzo niechętni, a na przykład Australijczycy obawiali się zemsty Chin i długo ociągali się z decyzją. Początek wojny w dwa tysiące trzydziestym drugim roku to przede wszystkim wymiana ciosów rakietowych. Setki pocisków wystrzeliwanych spoza linii horyzontu, głównie rakiet balistycznych i manewrujących oraz wczesnych wersji nowej broni, pocisków hipersonicznych. Wymiana ciosów szybko objęła systemy umieszczone w kosmosie. Właściwie stało się tak od samego początku. Zarówno systemy dowodzenia, jak i cała sekwencja przekazu informacji pomiędzy sensorami w kierunku podjęcia decyzji niezbędnych do namierzenia przeciwnika i naprowadzenia pocisku na cel, a potem uzyskanie trafienia, tak zwany kill chain, w bardzo dużym stopniu zależały od systemów umieszczonych w przestrzeni kosmicznej.
To skłaniało obie strony do prób uderzenia wyprzedzającego w kosmosie. Szczególnie Amerykanie byli niespokojni o chińskie rakiety hipersoniczne typu D F dwadzieścia jeden i D F dwadzieścia sześć wycelowane w ich, w ich okręty floty Pacyfiku. Aby trafić, rakiety te wymagały sensorów kosmicznych w celu stałego przekazywania danych do naprowadzania na ruchomy cel, szybko manewrujący na otwartym oceanie. Zależność od przestrzeni kosmicznej systemów bojowych używanych na Ziemi okazała się piętą achillesową obu supermocarstw. Przy czym mocniej odczuwały to jednak U S A, bo wykonywały zadania daleko od kontynentalnych Stanów Zjednoczonych. Z tego powodu Chińczycy mieli bardzo silną motywację, by uderzyć w kosmosie wyprzedzająco jako pierwsi i to w sposób rozstrzygający, by uniemożliwić Amerykanom projekcję siły w rejonie konfliktu wokół Tajwanu, do, dokąd jest daleko z portów i lotnisk Ameryki Północnej. I tak zrobili. Chińskie pociski antysatelitarne obrały sobie za cel amerykańskie systemy na niskich orbitach, podczas gdy chińskie satelity myśliwskie o dużych zdolnościach manewrowania orbitalnego za cel ataku obrały bardziej odległe satelity U S A na orbitach wyższych. Poza samą salwą tysiąc dwieście rakiet balistycznych bliskiego zasięgu wystrzelonych z Chin w kierunku Tajwanu, i to zaledwie podczas bardzo gorących dwóch pierwszych dni wojny, co zniszczyło bazy wojskowe na wyspie oraz wszystkie lotniska i porty morskie, bardzo ucierpiały też amerykańskie satelity na niskich orbitach, które okazały się łatwymi i licznymi celami. Pomimo to prognozowane ryzyko koszmaru kosmicznego Pearl Harbor, którego się bardzo obawiano od początku dwudziestego pierwszego wieku, nie ziściło się. Przede wszystkim z powodu solidnych przygotowań sił kosmicznych U S A do takiego scenariusza, które rozpoczęły się około roku dwa tysiące dwudziestego. Wysiłki koncentrowały się na doprowadzeniu do zastępowalności satelitów i dublowania ich zdolności, tak by mieć zdolność prowadzenia wojny w razie utraty części z nich. To okazało się bardzo dobrą inwestycją, głównie dzięki efektywnej współpracy U S A Space Force z nowym biznesem kosmicznym, który zaczął dostarczać Pentagonowi tanich i łatwo powielalnych rozwiązań w przestrzeni kosmicznej w bardziej rozproszonej architekturze przekazu informacji i zadań. To zmniejszyło wrażliwość systemu w razie zniszczenia satelity lub nawet całej ich grupy przez przeciwnika. Kinetyczne pociski antysatelitarne zostały wycelowane w amerykańskie satelity. Do zwiadu fotograficznego, zwiadu elektrooptycznego z radarem, z syntetyczną aperturą i zwiadu elektronicznego E L I N, które wszystkie okrążają Ziemię na niskich orbitach. Z kolei chińskie satelity myśliwskie za cel obrały sobie amerykańską infrastrukturę satelitarną zapewniającą sygnał G P S umieszczoną na średnich orbitach Ziemi oraz geostacjonarną konstelację W G S odpowiadającą za zgranie całej komunikacji wszystkich rodzajów sił zbrojnych U S A na planecie Ziemia oraz w przestrzeni kosmicznej. Celem chińskiego ataku miały stać się nawet bardzo odległe systemy działające na podczerwień na wysokich orbitach między orbitą geostacjonarną a Księżycem.
Chiny podczas wojny wykorzystywały około czterystu pięćdziesięciu satelitów różnego rodzaju. Jedna trzecia z nich została uszkodzona, wyłączona lub zniszczona przez Amerykanów. Najwięcej padło ofiarą wprowadzonych do służby półtajnych w tamtym czasie w nieznanej liczebności hybrydowych samolotów kosmicznych X trzydzieści siedem B używających wiązek laserowych do zniszczenia kluczowych elementów chińskich pojazdów kosmicznych i satelitów. Z drugiej strony także Chińczykom udało się zniszczyć nieznaną dokładnie, lecz niemałą liczbę amerykańskich satelitów. Co ważne jednak, nie udało im się zestrzelić ani jednego X trzydzieści siedem B, które bardzo skutecznie używały swojej manewrowości kosmicznej, schodząc nisko w kierunku niedefiniowanej granicy między przestrzenią kosmiczną a atmosferą ziemską. Robiły to w celu wykonania niespodziewanych manewrów, zmieniając na prawie już suborbitalnych wysokościach trajektorię orbitalną, drapiąc powietrze atmosferyczne, jak przechwalali się przedstawiciele si-, sił kosmicznych U S A po wojnie. Pozwalały one unikać chińskich pułapek zastawianych przez kinetyczne systemy antysatelitarne. Ich działanie polegało na przewidywaniu z wyprzedzeniem trajektorii lotu orbitalnego, co nie jest trudne, zważywszy na zasady mechaniki orbitalnej, które jednak Amerykanie skutecznie naginali, drapiąc powietrze, przez nagłe zwroty wykorzystujące pojawiający się śladowo przy granicy z kosmosem opór powietrza. Ani technologia napędowa, ani system uzbrojenia X trzydzieści siedem B nie były rewolucyjne, gdyż nie stanowiły znacząco lepszej broni przyszłości, która zdominowałaby pole walki. Niemniej ich nowatorskie użycie operacyjne, będące wynikiem wykorzystania odmiennych cech lotu orbitalnego i suborbitalnego, znacząco wpłynęło na przebieg wojny. Wojna była naprawdę intensywna przez kilka dni, z wymianą uderzeń kinetycznych oraz ataków cybernetycznych. Kilka dużych nawodnych okrętów amerykańskich zostało zatopionych lub uszkodzonych. Obie strony straciły sporo samolotów oraz bezzałogowych platform bojowych, zarówno powietrznych, jak i morskich. Starcia w przestrzeni kosmicznej były kluczowe w najbardziej intensywnej fazie wojny. Po paru dniach symetrycznej wojny, gdy obie strony nie odpuszczały i zużywały precyzyjną amunicję i rakiety, zaczęło brakować broni precyzyjnych w magazynach. Nowoczesne pole walki między supermocarstwami pożerało precyzyjną amunicję w tempie uniemożliwiającym jej uzupełnienie na czas, w stopniu umożliwiającym podtrzymanie wymaganego polem walki tempa operacji. Okazało się, że w epoce poindustrialnej niemożliwa jest pełna wymiana lub uzupełnienie zaawansowanego uzbrojenia w trakcie trwającej symetrycznej wojny. Ostatecznie wojna skończyła się bez wyraźnego zwycięstwa jednego z supermocarstw.
Wyspa Guam była świetnym celem operacji, którą podjęli Chińczycy. Uważali, że będą w stanie kontrolować eskalację i powstrzymać spiralę wojny pełnoeskalowej. Celem było uczynienie wszystkich sił zbrojnych U S A na Pacyfiku ślepymi, głuchymi i niemymi. Stacja na zboczach góry Lamlam miała zostać przechwycona i wyłączona, co skutkowałoby zneutralizowaniem komunikacji z Pine Gap w Australii, Kina Point na Oahu, Yokosuka w Japonii oraz wysuniętej stacji na Aleutach. Jednak prawdziwym i najważniejszym celem była stacja na Oahu, która odpowiadała za wymianę danych pomiędzy ziemskimi i kosmicznymi sensorami oraz zapewniała kierownictwu amerykańskiemu syntetyczny obraz sytuacji dla wszystkich rodzajów sił zbrojnych U S A na wszystkich szczeblach dowodzenia. To były oczy i uszy Waszyngtonu wobec Chin. Chińskie siły specjalne poruszały się dzięki bezzałogowym platformom podwodnym wzdłuż krawędzi kanionu na dnie rowu Mariańskiego, zmierzając w kierunku Guamu. Nadciągali od najmniej spodziewanej wschodniej strony wyspy. Chodziło o wykorzystanie tamtejszej głębokiej wody aż do samych brzegów Guamu i nie zdradzenie się bezlitosnym sensorom opasującym ziemię ponad linią Karmana. Godzinę przed świtem chińscy specjalsi wynurzyli się w sąsiedztwie wschodniej plaży i wspięli na pokryte dżunglą zbocza w kierunku stacji amerykańskiej. Zbliżając się, uruchomili tak zwaną elektromagnetyczną oazę wokół stacji, tworząc bąbel komunikacyjny, do którego nie mogły przedostać się sygnały elektromagnetyczne ani przekazy komunikacji kwantowej. Zaskoczyli w ten sposób automatyczne systemy obronne stacji. Po czym wzięli do niewoli niespodziewających się niczego ludzi pracujących jako personel. Potem odcięli wszelką komunikację ze światem zewnętrznym. To nie wszystko. Zaraz po odcięciu komunikacji wystrzelili dwadzieścia jeden przenośnych, manewrujących pocisków hipersonicznych z zamiarem zniszczenia hubu komunikacyjnego Pacyfiku, Kaena Point na Oahu. Pomysł polega na tym, by odpalenie tych pocisków nie zostało potraktowane przez genialne diamenty w kosmosie jako wrogie. Uruchomienie niewielkich rakiet hipersonicznych na najbardziej zmilitaryzowanej wyspie świata miało być potraktowane jako rutynowe ćwiczenie wojsk amerykańskich, a nie chiński podstęp. Wszystkie pociski hipersoniczne trafiły w cel i unieszkodliwiły systemy przekazu informacji downlink i uplink na niebiańskich i ziemskich liniach komunikacyjnych w tej części świata, co skutkowało brakiem dostępu do danych wywiadowczych z całego regionu. Zgodnie z przypuszczeniami, genialne diamenty nie potraktowały odpalenia pocisków jako wrogiego działania. W wymiarze rozgrywki geopolitycznej cała operacja miała na celu wysłanie sygnału, że teraz boisko jest wyrównane. Chińczycy jednak nie docenili poważnych konsekwencji tego, co się stało na Guamie i Oahu.
Brzemienne w skutkach wyłączenie całego regionu z systemu świadomości sytuacyjnej, dodatkowo wzmocnione niejasnymi raportami o fizycznym zdobyciu stacji dowodzenia i łączności na zmilitaryzowanym do granic możliwości Guamie, przekonały przywódców amerykańskich, że Pekin w istocie rozpoczyna prawdziwą wojnę. To po prostu wyglądało jak nowe salwy czegoś, co mogło się przerodzić w nowe Pearl Harbor. Amerykanie postanowili odpowiedzieć na działania Chin pełną mocą. Chcieli też zademonstrować światu swoją potęgę. Okręty floty Pacyfiku wypłynęły w morze. To samo dotyczyło systemów bezzałogowych, w tym okrętów podwodnych. Co ważne, siły kosmiczne U S A zainicjowały procedurę Czarny Anioł, która miała za zadanie zmobilizować wszystkie kosmiczne systemy na wypadek wojny. Wdrożyć procedury wojenne w przemyśle kosmicznym, w kosmicznej flocie transportowej i systemach transportowych, takich jak koń pociągowy transportu kosmicznego Starship pięć X Z, który pełnił podobną rolę jak kiedyś w domenie powietrznej stara D C trzy Dakota. Natychmiast także wysłano na orbitę całą posiadaną flotę samolotów kosmicznych X osiemdziesiąt osiem M. Najnowsze cacko sił kosmicznych U S A pojawiło się w służbie niedawno, zaledwie w roku dwa tysiące siedemdziesiątym pierwszym i nadal było ściśle tajnym obiektem. Bezzałogowy, napędzany silnikiem, w którym paliwem był wodór metaliczny, miał niesamowicie długi impuls właściwy, który czynił go panem przestworzy w sensie dosłownym, czyli zarówno w atmosferze, jak i w przestrzeni kosmicznej między Ziemią a Księżycem. Możliwość poruszania się w domenach ziemskiej i kosmicznej według wyboru dawała rewolucyjną elastyczność operacyjną. Wyposażony był w działo laserowe, pobierające napęd z energii słonecznej, której nie brakuje w kosmosie. Cechował się dużą dzielnością kosmiczną, czyli możliwością długotrwałego pozostawiania w przestrzeni kosmicznej, co dawało siłom kosmicznym U S A wielką przewagę zarówno nad, jak i pod linią Karmana. X osiemdziesiąt osiem M mógł zwalczać przeciwnika w powietrzu i zaraz potem w dowolnie wybranym momencie uciec w przestrzeń kosmiczną i odwrotnie, wykorzystując zupełnie odmienne właściwości obu tych domen. Mógł nawet poruszać się dłużej w mezosferze, co dotychczas było nieosiągalne ani dla pojazdów kosmicznych, ani dla samolotów. Nie zastanawiając się długo, w odpowiedzi na atak na Guam i Oahu Amerykanie uderzyli w chińskie porty morskie hipersonicznymi pociskami manewrującymi. Hongkong, Xiamen, Szanghaj, Ningbo, Qingdao, Dalian zostały trafione. Wysłano także eskadrę starych bombowców B dwadzieścia jeden na wyspę Hainan, by zaatakować bombami podwodne bunkry kryjące chińskie nuklearne okręty uderzeniowe. Problemem podczas tego nalotu było to, że cel musiał zostać precyzyjnie trafiony potężnym ładunkiem, który mógł pokonać kilkadziesiąt metrów wody i dodatkowo strop podwodnego bunkra. Tylko wysłużone B dwadzieścia jeden mogły tego dokonać, choć wydawało się, że taka zdolność już się do niczego nie przyda w dobie wielkich prędkości.
Błyskawicznej akcji, rozproszonej komunikacji i pola bitwy, gdzie dominuje przede wszystkim informacja, a masa stanowi kłopot. B dwadzieścia jeden zbombardowały cele, lecz niestety z minimalnym sukcesem, ale poniosły poważne straty w samolotach i ich załogach. Za to amerykański globalny system uderzeniowy za pomocą hipersonicznych pocisków manewrujących okazał się bardzo efektywny. Naprowadzone przez systemy nawigacyjne umieszczone w kosmosie i niewykryte na czas przez Chińczyków pociski, poruszając się nawet z prędkością dwudziestu jeden machów, doskonale wypełniły swoje zadania. Nie mając odpowiednika genialnych diamentów, jedyną odpowiedzią, jaką mogli zademonstrować Chińczycy, było przełamanie amerykańskiego kill chain przez unieszkodliwienie satelitów w kosmosie, które podawały koordynaty. W tym celu Chińczycy użyli wszystkich swoich systemów antysatelitarnych. Przestrzeń kosmiczna ponad linią Karmana zaroiła się od pocisków antysatelitarnych wystrzeliwanych z lądu, z samolotów i z mobilnych platform, tak na morzu, jak i na lądzie. To był koniec wielu amerykańskich satelitów na niskich orbitach. Stało się jasne, że możliwość niezakłóconego operowania na niskich orbitach Ziemi w roku dwa tysiące siedemdziesiątym szóstym jest już dyskusyjna. Do tego chińska eskadra wysokomanewrowych satelitów myśliwskich starszej generacji zaatakowała stację remontowo-paliwową na niskiej orbicie Ziemi, znajdującą się na wysokości dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów nad północnym Atlantykiem. Ta legendarna stacja służyła wszystkim misjom na Marsa, które ruszyły z impetem w latach trzydziestych, a także amerykańskim misjom w głąb Układu Słonecznego. Ponadto Chińczycy zaatakowali cywilne systemy komunikacji i łączności oraz stacje zarządzania ruchem kosmicznym zlokalizowane w punktach wysyłowych pierścienia orbitalnego. Pierścień był poprowadzony dookoła Ziemi na wysokości równika i znacząco ułatwiał podróże orbitalne z Ziemi. Był też sercem powstającego zintegrowanego systemu transportowego kosmicznej gospodarki na całym obszarze między Ziemią a Księżycem. Na szczęście nie został uszkodzony. W akcie miłosierdzia wobec kosmicznej gospodarki Chińczycy postanowili oszczędzić wybudowaną niedawno windę kosmiczną wynoszącą cargo na orbitę geostacjonarną. Zapewne powstrzymali się od łatwego zniszczenia tego nowego obiektu, ponieważ chcieli zasygnalizować Amerykanom, że wciąż obie strony mogą się zdecydować na wytrzymanie eskalacji. Wściekli Amerykanie postanowili zniszczyć wszystkie orbitalne instalacje i satelity należące do Chin, tak wojskowe, jak i cywilne. Co jednak najważniejsze, wysłali powietrzne platformy bezzałogowe, by zniszczyły główny węzeł dowództwa i komunikacji wojsk chińskich w Nankinie. Uczynili to ostentacyjnie, używając japońskich lotnisk i sensorów do przeprowadzenia tej operacji. Zniszczenie tego potężnego węzła znajdującego się w płonącym wskutek ataku kompleksów rządowych budynku w centrum starej południowej stolicy Chin otworzyło bramy piekieł w Chinach.
Wywołało to śmiertelną spiralę decyzji. Pekin wydał rozkaz wystrzelenia salw własnych hipersonicznych pocisków manewrujących, a także rakiet balistycznych starego typu, na szczęście bez strategicznych ładunków termojądrowych. Gdy leciały rakiety, Chińczycy wciąż się zastanawiali i nie mogli podjąć decyzji, czy chcą uderzyć w kontynentalne Stany Zjednoczone. Setki pocisków lecących w kierunku baz U S A na Pacyfiku zostało w locie wykryte przez genialne diamenty z niskiej orbity Ziemi i systemy laserowe zaczęły zestrzeliwać je, tworząc przepiękny spektakl widziany bardzo dobrze z orbit okołoziemskich, zwłaszcza tych bliżej linii Karmana. Szybko stało się jasne, że Stany Zjednoczone mają zdecydowaną przewagę na orbitach Ziemi i ją skutecznie wykorzystują. Do tego dochodził jeszcze doskonały samolot kosmiczny, kosmiczna flota transportowa i handlowa, umożliwiająca sprawne funkcjonowanie całej infrastruktury na orbitach, w tym uzupełnianie strat i utrzymywanie wymaganego stanu sprawności. Zdając sobie sprawę z przewagi Amerykanów, Chińczycy postanowili uderzyć w miękki punkt infrastruktury kosmicznej, czyli w znajdujące się na Ziemi centra komunikacyjne z przestrzenią kosmiczną odpowiedzialne za downlink i uplink, jak również we wszystkie znane porty kosmiczne w U S A oraz w Centrum Kontroli Lotów U S Space Force Vandenberg, Cape Canaveral i Boca Chica. Nie oszczędzili nawet sławnej wytwórni rakiet kosmicznych w południowo-wschodnim Teksasie. Do tego na wszelki wypadek uderzyli w port kosmiczny w Gujanie Francuskiej i we wszystkie znane im lokalizacje mobilnych morskich platform startowych. Naziemne stacjonarne porty kosmiczne zostały całkowicie zniszczone bez szans na rychłą naprawę i przywrócenie do użytku. Jednak Chińczycy nie zdołali zniszczyć ruchomych morskich platform u wybrzeża Teksasu i Florydy, ani również większości pasów startowych dla samolotów, z których wystrzeliwane są rakiety wynoszące satelity. Taki sposób wprowadzania na orbity stał się prawie normą w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku. Osiągnąć łatwość duplikowania i szybką zastępowalność w razie zniszczenia przez nagły atak przeciwnika z zaskoczenia. Samolot kosmiczny X osiemdziesiąt osiem M mógł zaś swobodnie startować z każdego pasa startowego i wylądować, jeśli tylko był dostępny pas o długości tysiąc pięćset metrów. Ta maszyna była zaiste rewolucyjnym wynalazkiem, niszcząc chińskie systemy kosmiczne prawie bezkarnie. Swoje polowania flota X osiemdziesiąt M zaczęła od wyszukiwania chińskich ofensywnych satelitów myśliwskich oraz uśpionych agentów, które pozornie cywilne w razie wojny wykonywały zadania wojskowe. Zazwyczaj miały wykorzystywać swoje zdolności manewrowe, by zbliżyć się do wrogiego satelity i zniszczyć jego aparaturę, dzięki której mógł funkcjonować i przekazywać dane. Wskutek działań X osiemdziesiąt osiem M chińskie satelity na niskich i średnich orbitach Ziemi przestały w zasadzie funkcjonować w ciągu dwóch dni.
Kontrolując wszystkie orbity, Amerykanie w pewnym momencie rozważali orbitalne bombardowania z kosmosu Chin kontynentalnych, a konkretnie miejsc stacjonowania i przemieszczania się chińskich wyrzutni rakietowych. Byli i tacy w Pentagonie, którzy proponowali nawet atak nuklearny na chińską bazę na Księżycu w celu zademonstrowania amerykańskiej kontroli eskalacji konfliktu. To mogło być według nich korzystne preludium do otwarcia negocjacji na temat zakończenia wojny. Wszystko dlatego, że wojna termojądrowa na Ziemi wciąż zdecydowanie wydawała się niepożądaną opcją ostateczną. Chińczycy nie odpuszczali i wykonali atak z zaskoczenia na amerykańską bazę księżycową, używając do tego robotów i lekkiej piechoty księżycowej złożonej z żołnierzy sił specjalnych stacjonujących w bazach na Srebrnym Grobie oraz ze zmobilizowanych pracowników firm wydobywczych na Księżycu. Amerykańska baza była teraz zajęta przez Chińczyków, którzy także objęli kontrolę nad wszystkimi kopalniami, szybami, odkrywkami i złożami na Księżycu. To nie był koniec złych wiadomości dla Amerykanów. Otóż Chińczycy mogli także teoretycznie wypuścić dowolny pojazd kosmiczny z niewidzialnej strony Księżyca, by zaatakował amerykańskie gwiazdy bojowe, na których znajdował się ludzki personel. O tyle było to łatwe, że orbita geostacjonarna, gdzie umieszczone były gwiazdy bojowe, znajduje się bliżej Księżyca niż niskie orbity Ziemi. Gdy Amerykanie zdali sobie sprawę z tego niebezpieczeństwa, natychmiast rozpoczęli przygotowania do jego eliminacji. Ewidentnie było widać, że na niskich orbitach Ziemi Amerykanie znaleźli się w pułapce pomiędzy wielką liczbą chińskich pocisków antysatelitarnych wystrzeliwanych z powierzchni Ziemi, naprowadzonych dzięki ziemskim radarom, które wystarczająco dobrze namierzały satelity tak blisko atmosfery ziemskiej jeszcze w dwudziestym wieku, a laserami z Księżyca. O ile pociski z Ziemi mogły zniszczyć satelity na niskich orbitach, o tyle księżycowe pociski oraz lasery z działa na Księżycu mogły razić wszystko na wysokich orbitach, na orbicie geostacjonarnej, średniej, a nawet niskiej, strzelając w istocie w dół studni grawitacyjnej, co przypominałoby staczanie się kamienia w dół zbocza wzgórza. Amerykanie obawiali się podwójnego okrążenia. Pomimo dominacji na orbitach nie byli w stanie zniszczyć chińskich systemów naprowadzania pocisków antysatelitarnych, które mogły się ukryć na terenach miejskich, w lasach czy w górach. Tak samo nie byli w stanie szybko zmontować operacji, które wyeliminowałyby chińskie bazy i zapobiegły wrogim działaniom z Księżyca. O godzinie dziewiętnastej czasu waszyngtońskiego została podjęta decyzja, by nie bronić niskich orbit Ziemi. Obrona ich zajmuje bowiem więcej czasu i pochłania więcej środków niż wartość działań ofensywnych, które należałoby podjąć, by wreszcie wygrać wojnę, której przebieg zaczynał się wymyka- wymykać Amerykanom spod kontroli.
W Waszyngtonie podjęto decyzję o ataku na Księżyc. Dokładnie w tym momencie okazało się, że punkty Lagrange'a są zbyt ważne, by pozostać strefą neutralną, nieobjętą wojną w kosmosie. Jak to na wojnie, po prostu musiały być wykorzystane przez jedną ze stron. Plan Amerykanów zakładał użycie doskonale sobie radzących samolotów kosmicznych X osiemdziesiąt osiem E oraz transportowych Starshipów załadowanych robotami i bezzałogowcami do poruszania się na Księżycu. Pomysł polegał na przemieszczeniu całego zgrupowania do flankujących Księżyc punktów Lagrange'a oznaczonych L cztery i L pięć w celu przygotowania dużej operacji, można by powiedzieć operacji desantowej na Księżycu. Co to miałoby oznaczać w praktyce? Pojawiło się ryzyko, że Amerykanie mają zbyt mało ludzi i robotów, by wykonać to zadanie należycie, włączając w to operację desantową na wrogim terytorium przeciwko dobrze przygotowanej obronie na stanowiskach dysponujących środkami rażenia. Ostatecznie nikt jeszcze nigdy nie atakował Księżyca. Stąd plan został zmodyfikowany. Nowy polegał na przecięciu chińskich niebiańskich linii komunikacyjnych z punktem Lagrange'a a L dwa z Księżycem, dzięki któremu istniała komunikacja z chińskim personelem i systemami na ciemnej stronie Księżyca. W ten sposób nowy plan zakładał odcięcie niebiańskich linii komunikacyjnej i nałożenie pełnej blokady kosmicznej na chińską obecność na Księżycu. Mahan i Corbett byliby dumni. Blokada kosmiczna przypominałaby morską blokadę znaną z pól bitewnych na Ziemi. Jakby tego było mało, plan fazy drugiej operacji zakładał użycie samolotów kosmicznych w celu uchwycenia trzech punktów Lagrange'a L jeden, L cztery i L pięć układu Ziemia-Księżyc, pozbycie się stamtąd wszelkich chińskich obiektów, o ile by tam były, by założyć blokadę na wszelką chińską komunikację w kosmosie, na Księżyc i z Księżyca po obu jego stronach, zarówno na fizycznych, jak i niefizycznych, odpowiedzialnych za przesyłanie informacji z prędkością światła w wiązce elektromagnetycznej niebiańskich liniach komunikacyjnych. Epilog. Ostatecznie, jak przewidywał to słusznie Everett Dolman, na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku to Księżyc okazał się heartlandem układu planetarnego Ziemi i Księżyca. Używając geopolitycznej analogii Mackindera i Spykmana, orbity Ziemi okazały się Rimlandem tego układu. Do pewnego momentu Rimland wydawał się kontrolować cały istotny ruch w przestrzeni okołoziemskiej. Lecz jedynie do pewnego tylko momentu. Po zorganizowaniu i skomunikowaniu całej przestrzeni znajdującej się w obszarze oddziaływania grawitacyjnego Ziemi, przede wszystkim między Ziemią a Księżycem, księżycowy Heartland uzyskuje bezpośredni dostęp do całego Układu Słonecznego, w tym do kluczowego punktu L jeden Lagrange'a systemu Ziemia-Słońce. Daje on kontrolę niczym wyniosła góra nad całą studnią grawitacyjną Ziemi, w której pozostaje kosmiczne sąsiedztwo Ziemi wraz z Księżycem i wszystkimi ziemskimi orbitami.
Od strony Ziemi z Księżyca można razić wszystkie obiekty poruszające się od strony Ziemi. Księżycowa powierzchnia dodatkowo okazuje się bardzo odporna na działanie flot kosmicznych, zwłaszcza od strony Ziemi. Odporna nawet na broń nuklearną. Do tego niewidoczna strona Księżyca stwarza przewagę obserwacyjną potędze kontrolującej Księżyc. Amerykańskie dowództwo stanęło przed poważnym dylematem. Wojna wchodziła w decydującą fazę. Decyzje, które miały zostać właśnie podjęte, mogą okazać się brzemienne w skutkach dla całej ludzkości.